Siemanko, ja nazywam się Miłosz, a to jest drugi odcinek naszej serii z symulowania Ligi Mistrzów. Otóż dzisiaj zajmiemy się oczywiście także pierwszą kolejką, ale będą to oczywiście grupy, grupa E, grupa F, grupa G i grupa H. Mam nadzieję, że podoba Wam się poprzedni odcinek. Dzisiaj duże emocje, duże emocje na stadionach, niespodzianki, ale też faworyci będą wykańczali swoje mecze. Także no słuchajcie, będzie naprawdę dzisiaj na pewno bardzo dużo emocji, dobra atmosfera na stadionach, dobre oprawy, które za, którą za chwilę zresztą zobaczycie. No i nie owijając, ruszamy z pierwszym meczem grupy E. Proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy na Anfield Stadium, na stadionie Liverpoolu, który rozgrywa tutaj mecze na co dzień. Ten stadion dzisiaj wypełniony aż po brzegi, bo dzisiaj Liverpool zmierzy się z potężnym rywalem, z włoskim Napoli, w którym zagra oczywiście Arkadiusz Milik i Piotrek Zieliński. Jeśli chodzi o sam stadion, to powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Mieści pięćdziesiąt cztery tysiące gardeł. Początkowo użytkował go Everton, ale już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku przejął go Liverpool, ale wsłuchajmy się w to, co się tutaj dzieje. Widzimy składy i przechodzimy już do spotkania. Rozpoczynamy, mamy pierwszy gwizdek sędziego już na sam początek. Sadio Mane trafia na jeden do zera. Liverpool w euforii. Wszyscy kibice śpiewają ciągle na stadionie hymny. Zobaczymy, co się zdarzy dalej. Druga minuta. Już Henderson trafia na dwa do zera. Ależ nam się tu rozkręca ten mecz. W pierwszej połowie już dwa do zera i Sadio Mane podwyższa na trzy do zera. I cztery do zera Henderson, ależ teraz deklasacja. Napoli na kolanach, co się stanie? Jeszcze Arkadiusz Milik, yy, taki gol na honorowy na cztery do jednego. Zieliński z żółtą kartką i kończy się ten mecz, kończy się wygraną Liverpoolu cztery do jednego.
Witam Państwa bardzo serdecznie na meczu C S K A Moskwa, który oczywiście zastępuje Zenit Sankt Petersburg z Benficą. Widzimy składy i tutaj młody Joao Felix oczywiście, który chce zabłysnąć, chce pokazać się jak, z jak najlepszej strony, bo jest młody, ma dużo ambicji do gry, motywacji. Jak potoczy się to spotkanie? Szybko Halow trafia i od razu odpowiada Joao Felix, ależ on jest niespotykanie mocny. jeden do jednego, Halow z karnego, Felix z akcji. Zobaczmy dalej, druga połowa, Rafa, Rafa dwa do jednego i Joao Felix trzy jeden. Benfica spuszcza manto, można powiedzieć, Zenitowi na wyjeździe i koniec tego spotkania. trzy do jednego dla Benfiki. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na stadionie w, Sal w Salzburgu, Red Bull Arena. Jest to jeden ze stadionów Euro dwa tysiące osiem, który mieści dwadzieścia, trzydzieści dwa tysiące miejsc. Już na sam początek Dabur nie trafia z rzutu karnego dla Salzburgu i to się mści, bo odpowiada szybko Trossard w osiemnastej minucie. jeden zero prowadzi Genk na wyjeździe. Atmosfera na stadionie bardzo dobra. Salzburg ma dwunastego zawodnika na boisku i odpowiada Gulbrandsen. W pięćdziesiątej szóstej minucie mamy wyrównanie. Samatta z kontuzją, już końcówka tego spotkania. Zobaczmy, czy coś się jeszcze wydarzy. Nie, mamy jeden do jednego. Po jednej bramce dla każdej z drużyn i tak kończy się to spotkanie. Przechodzimy już na Synot Tip Arena w Pradze lub inaczej Eden Arena, wbudowany w dwa tysiące ósmym roku stadion Slavii Pragi, obecnie mieści czterdzieści dwa, yy, dwa, zaledwie dwadzieścia jeden tysięcy miejsc. Zobaczmy, bo przyjechała wielka Barcelona do Pragi yy, z Messim, Suarezem, z Coutinho yy, w pierwszym składzie. Jak ten mecz się potoczy? No faworytem oczywiście jest zespół z yy, Blaugrany, yy, ale zobaczmy, co się stanie i trafia Souček! trzydziesta siódma minuta, jeden do zera. Ależ niesamowita sytuacja yy, i odpowiada Stoch za chwilę na dwa do zera. Niesamowite, Barcelona na kolanach, czy coś się tutaj zmieni? Końcówka spotkania, Barcelona przegrywa dwa do zera i to jest potężna sensacja, potężna sensacja na stadionie w Pradze. Messi załamany, jak widzimy na obrazku. No ale czego się tu więcej spodziewać? Niesamowity doping, euforia w Pradze. Slavia wygrywa dwa do zera z F C Barceloną. No i omówmy sobie szybko w połowie tych, tej kolejki statystyki zawodników. Aguero, Henderson, Mane, Junior, Vinicius Junior, Felix i Joao Felix z dwoma bramkami na czele. Jeśli chodzi o asysty, to Gomez, Benzema, Modric, Husbauer, Seferovic, Griezmann, Fortounis, Ndongala, nie zdążyłem wszystkiego przeczytać. Z czystymi kontami Neuer, Courtois, Oblak, Ederson i Kolar z Slavii Pragi. Żółte kartki i czerwona kartka, jak na razie tylko Laporte.
Proszę Państwa, jesteśmy na Stamford Bridge. Oficjalne otwarcie tego stadionu miało miejsce w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Mieści czterdzieści dwa tysiące miejsc, ale podobno kiedyś na stadion było w stanie wejść dwa razy tyle. Chelsea podejmuje francuskie Lille i szybko odpowiada Hazard yy, na yy, ataki z yy, zespołu francuskiego. jeden do zera dla niebieskich i już dwa do zera Pedro. Także tutaj bez sensacji jak na razie, bo Chelsea jest zdecydowanym faworytem tego spotkania. Zobaczmy, co stanie się dalej. I mamy gol kontaktowy, ale szybko odpowiedź Edena Hazarda. I jeszcze jeden gol Jorginho. Ależ tutaj Chelsea pokazała swoją siłę. cztery do jednego wygrywa w tym spotkaniu z zespołem francuskim. Tylko Remy był w stanie trafić dwa razy Hazard, Pedro i Jorginho wpisali się na listę strzelców. Jesteśmy dzisiaj na meczu hiszpańskiej Walencji z mistrzem Holandii, z Ajaxem, z młodymi gwiazdami w składzie na stadion, z Estadio Mestalla i przechodzimy do meczu. Od razu Walencja ostro, od samego początku próbuje przyatakować, zaatakować Ajax, ale tutaj tak jest i dało to dobre skutki, ponieważ Walencja prowadzi jeden do zera. W trzydziestej ósmej minucie mamy czerwoną kartkę dla Paulisty. Czy coś w tym spotkaniu się wydarzy? Czy Ajax będzie w stanie jeszcze odpowiedzieć? Jak na razie cały czas prowadzenie w tym, z tym, wraz z tym niezwykłym dopingiem na Estadio Mestalla. Walencja jeden do zera i końcówka spotkania. Ajax nie daje rady nic zrobić. No i tak kończy się to spotkanie jednobramkową wygraną Walencji. Meldujemy się z Parc Olympique Lyon. Właściwie to od sponsora nazywa się ten stadion Groupama Arena. Grano tutaj Euro dwa tysiące czternaście. Mieści pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi i Olympique Lyon podejmuje Red Bull Lipsk niemiecki. Jak to spotkanie potoczy się dla Lyonu? Już Denayer jeden do zera. Bardzo dobrze to spotkanie zaczyna się dla Francuzów i od razu dwa do zera Terrier. Co stanie się dalej? Poulsen gol kontaktowy. dwa do jednego i Terrier na trzy do jednego. Oj, tutaj chyba jest wszystko pozamiatane. Ostatnie piętnaście minut. Mendy z czerwoną kartką. Olimpik broni się w dziesiątkę, ale chyba Lipsk nie dał rady nic zrobić w tym spotkaniu. No i mamy trzy do jednego. Tak kończy się to spotkanie. Jesteśmy na Signal Iduna Park. Jest to ostatni, ostatni mecz pierwszej kolejki Ligi Mistrzów. Jak zawsze niesamowity doping na stadionie Westfalii. Zobaczmy, co tutaj się stanie. dwudziesta minuta, jak na razie tylko żółta kartka dla Samoa. I uwaga, Dortmund i Witsel trafia na jeden do zera, ale szybciutko, błyskawiczna odpowiedź Perisicia i mamy jeden do jednego. Jak na razie remis tych dwóch potężnych drużyn z Włoch i z Niemiec. Borussia kontra Inter i nic tutaj więcej się nie wydarzy. Tak się to spotkanie kończy, jeden do jednego.
No i słuchajcie, jesteśmy już po y, całej pierwszej kolejce spotkań. Prześledzimy sobie grupy, jak wyglądają. W grupie E Liverpool na czele, Genk i Salzburg po jednym punkcie, Napoli y, sensacyjnie jak na razie bez żadnych punktów po przegranej z Liverpoolem, ale to oczywiście dopiero y, pierwsza kolejka. Grupa F, Slavia Praga, tutaj też nieoczekiwanie na czele z trzema punktami, Inter z jednym, Borussia z jednym i Barcelona z zerowym dorobkiem punktowym. No tego by się nikt nie spodziewał, chyba żaden bookma-, bookmacher, że trzy tuzy na ostatnich miejscach, a Slavia Praga w tej grupie prowadzi. Grupa G to dominacja Benfiki i Olympiku Lyon po trzy do jednego te drużyny wygrały, mają po trzy punkty na swoim koncie. Lipsk i Zenit Sankt Petersburg jak na razie bez, bez punktów. No i grupa H, tutaj także podobna sytuacja jak w grupie G, Chelsea i Valencia z trzema punktami, Ajax i Lille jak na razie z zerowym, zerową zdobyczą punktową. No i zwróćmy jeszcze uwagę po tej pierwszej kolejce, jak wygląda klasyfikacja strzelców. Aguero, Hazard, Anderson, Mane, Terrier, Junior i Felix z dwoma bramkami. To dopiero później się wszystko, myślę, rozwinie, kiedy będą, będą wszystkie kolejki rozegrane. Tutaj asystentów widzimy, dużo zawodników z Realu Madryt. Mm, czyste konta Neuer, Courtois, Neto, Oblak, Ederson i Kolar. Żółte kartki, no i czerwone, do czerwonych kartek Laporte doszedł Paulista i Mendy, czy także trzy czerwone kartki w pierwszej kolejce zostały podyktowane i to jest koniec tego odcinka. Dzięki, że oglądaliście, komentujcie, lajkujcie dla motywacji, czekajcie na następne odcinki już za, ty- za dwa tygodnie, widzimy się w drugiej kolejce.